Witam serdecznie, zapraszam na najnowszy odcinek Board News i już teraz zapraszam Was na wtorkowy odcinek nowego cyklu, w którym przygotowałam dla Was konkursową niespodziankę. Dla tych, którzy nie subskrybują jeszcze kanału On Table, serdecznie do tego zachęcam, czerwony przycisk do tego służy. A teraz już oglądajcie najnowsze wydanie planszowego Teleexpressu. Czekaliśmy, czekaliśmy i się doczekaliśmy. Już niebawem premiera polskiej wersji gry Gloomhaven. Wydawnictwo Albi Polska poinformowało, że premiera tego tytułu nastąpi z końcem listopada, a dokładnie 30 listopada. W tej grze każdy gracz wcieli się w postać twardego najemnika, który posiada unikalne cechy. Podczas pojedynczych przygód postaci graczy staną w oko w oko z różnymi przeciwnościami. Od zwierząt przez pułapki po zmęczenie. Każdy scenariusz w tej grze oferuje głębokie taktyczne dylematy, gdzie zachowanie graczy i użycie w odpowiednim momencie konkretnej karty zdolności może zaważyć na powodzeniu całej wyprawy. Szeptuchy to dodatek do gry Szarlatani z Pasikurowic, którego przedsprzedaż rozpoczęła się w miniony wtorek. Rozszerzenie to daje możliwość rozgrywki dla 5 graczy. Wprowadza również więcej ksiąg ze składnikami, nowe rodzaje ziół, wstęp do ziołowych wiedźm, które dodają regrywalności i różnorodności. Premiera tego dodatku zaplanowana jest na październik. Jeszcze w tym roku będziecie mieli szansę wcielić się w założycieli nowych osad w grze Włościanie od wydawnictwa UV Games. W tej grze będziecie budować nowe wioski w średniowieczu w latach po Wielkiej Pladze. Jako właściciele gospodarstw będziecie musieli mądrze wybrać, komu spośród uciekających przed zarazą pozwolić osiedlić się i stworzyć nową osadę. Jakie umiejętności, jakie cechy tych ludzi będą dla Was cenne? Zamki Burgundii w nowej edycji zostaną wydane przez gdańskie wydawnictwo Rebel. W specjalnie przygotowanym pudełku, w tak zwanym Big Boxie, poza grą podstawową znajdziecie 11 rozszerzeń, które dodatkowo urozmaicą Waszą rozgrywkę. Zerknijcie sobie na zawartość tego pudełka w linku, jaki zostawiam Wam w opisie. A samej gry z tą nową zawartością możecie spodziewać się jeszcze w grudniu tego roku. Ostatni Bastion to przygodowa gra, w której wszyscy uczestnicy współpracują, aby wygrać. Możliwe jest to bowiem tylko, jeśli działają razem. Garstka bohaterów zebrała się, aby ukraść potężne artefakty złowrogiej królowej. Dotąd nieśmiertelna władczyni straciła przez to część swoich mocy. Nie spocznie, póki więc nie odzyska tego, co jej odebrano. W tej grze gracze wcielają się w śmiałków, broniąc bastionu przed potworami złowrogiej królowej. Wygrają, jeśli uda im się pokonać wszystkich wodzów hordy. Gra zostanie wydana przez gdańskie wydawnictwo Rebel.
Caylus 1303 to gra oparta o mechanikę przydzielania robotników. Podczas zabawy wcielamy się w budowniczych, którzy rywalizują o względy króla, rozwijając poszczególne prowincje. Ta gra to odświeżona wersja jednej z pierwszych gier typu Worker Placement, jakie pojawiły się na rynku. Pierwotny Caylus został uwspółcześniony nie tylko pod względem szaty graficznej, ale również zasad. Polską wersję tego tytułu wyda wydawnictwo Rebel. Alexander Pfister to autor gier takich jak Blackout Hong Kong, Mombasa czy Great Western Trail. Niebawem na polskim rynku pojawi się polskie wydanie jego innej gry, czyli Maracaibo. Tym razem autor zabierze nas na XVII-wieczne Karaiby, gdzie będziemy wcielać się w żeglarzy i poszukiwaczy przygód. Naszym zadaniem jest zdobywanie sławy i bogactwa oraz budowanie reputacji wśród Anglików, Hiszpanów i Francuzów, a także zawiązywanie silnych sojuszy. Poza standardową rozgrywką gra Maracaibo oferuje również tryb kampanii, której przygodę możemy kontynuować w kolejnych grach. Już niebawem poinformuję Was, kto będzie polskim wydawcą tego tytułu. Czy pamiętacie, że od wydawnictwa Portal Games jeszcze w tym roku możecie spodziewać się wyczekiwanych dwóch gier? Mam tutaj na myśli Architektów i Paladynów Zachodniego Królestwa. Premiera tych obu tytułów zaplanowana jest na listopad, a przedsprzedaż właśnie się rozpoczęła. Jako kartograf na usługach dworu zostajesz wysłany, aby narysować mapę sporego terytorium i aby włączyć terytoria do królestwa. Dzięki królewskim edyktom dowiesz się, jakie terytorium jest dla królowej najcenniejsze, a jeśli uda Ci się spełnić jej oczekiwania, Twoja reputacja znacznie wzrośnie. Premiera gry Kartografowie opowieści ze świata Roll Player zaplanowana jest na koniec listopada. Takie wieści od wydawnictwa Ogry Games. Gra Time of Legends Joan of Arc powraca na Kickstartera wraz z nowym dodatkiem Teutonic Knights, czyli Krzyżacki Rycerz, zawierającym scenariusze z postaciami, bitwami i mitologią krzyżaków oraz ich przeciwników. W ramach rozszerzenia do gry Joan of Arc francuskiego wydawnictwa Mythic Games będziesz mógł przejąć kontrolę nad historycznymi postaciami, takimi jak chociażby wielki mistrz zakonu krzyżackiego Ulrich von Jungingen. Wspomniany dodatek znacznie poszerza grę podstawową, bowiem zwiększa liczbę figurek do ponad 1100. Wprowadza bowiem dodatkowo poza żołnierzami zakonu krzyżackiego także figurki z Rosji, Polski i Litwy. Kickstarterowa kampania zapowiedziana jest na październik i informacja dla wspierających: cała zawartość wcześniejszej kickstarterowej kampanii gry Joan of Arc zostanie zaktualizowana i będzie dostępna wraz z nowym dodatkiem.
Chociaż może to wyglądać jak prosta gra dla dzieci z tymi wszystkimi kwiatkami i łąkowymi zwierzętami, to oferuje ona napiętą rozgrywkę oraz konieczność podejmowania przemyślanych decyzji. Tak przynajmniej zapewnia czeski wydawca gry Spring on a String, czyli Czech Games Edition. Zasady tej gry można wytłumaczyć w kilka minut, a oferuje ona sporo strategicznej głębi. Jej premiery możecie spodziewać się na tegorocznych targach w Essen. Oto nowa wersja gry Magic Maze. Tym razem jesteście robotami przygotowującymi Marsa na przybycie kolonistów. W Magic Maze on Mars gracze będą produkować zasoby w fabrykach, będą przenosić je wzdłuż kolorowych ścieżek na kafelkach, następnie będą budować kopuły wymagające tych zasobów, a później po przybyciu kolonistów będą przenosić ich do owych kopuł. Gra Magic Maze on Mars dostępna jest już w przedsprzedaży, a premiery możecie spodziewać się na tegorocznych targach w Essen. Kolejna kickstarterowa zapowiedź na październik, czyli gra Block Happy. Dedykowana jest ona dla graczy od 6 lat do 122 i ma uczynić Was szczęśliwymi. 70 wyjątkowych kart emocjonalnych stworzeń i ich różne akcje pozwolą graczom na pokazywanie, granie i znajdowanie emocji. Pandemain Traditional Farmer's Bread to gra dla od 1 do 4 graczy, polegająca na umieszczaniu robotników i wytwarzaniu chleba. Gracze w tej grze będą prowadzić piekarnię w średniowiecznych czasach. Muszą więc zdobyć surowce na rynku, na przykład udać się do młyna po mąkę. Następnie muszą upiec chleb w piekarniku feudalnego władcy, a później spróbować sprzedać go w pobliskich wioskach. Jeśli zaspokoją popyt wysokiej jakości chlebem, poprawią swoją reputację, a to poprawi ich prosperowanie i zbliży do zwycięstwa. To kolejny tytuł, którego kampania rozpocznie się już tej jesieni na Kickstarterze. Trwająca na Zagram w to kampania gry Tytani przekroczyła 1100 wsparć i zebrała ponad 260% oczekiwanego celu. Wspierający odblokowali już wiele progów, między innymi więcej kart oraz unikalne figurki dla jednej z frakcji, a konkretnie dla Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Zbiórka potrwa jeszcze niecałe 2 tygodnie. Na platformie Wspieram To rozpoczęła się kampania gier Arkana Miłości. Projekt ufundował się już prawie w połowie, jednak po więcej grafik odsyłam Was na stronę kampanii, bowiem przeznaczone są one jedynie dla dorosłych widzów. Trwająca na platformie Wspieram To kampania gry Plażing Parawany w dłoń przekroczyła 70% wymaganego celu, a więc niewiele pozostało, aby gra się ufundowała. Zbiórka potrwa do 20 października. Gdybyście mieli ochotę na plażowanie w środku zimy, nie wyjeżdżając w tropiki, może to jest jakiś sposób.
Witam wszystkich maniaków RPG. Mamy za sobą kilka sesji w świecie Wiedźmina. Teraz przyszedł czas, aby zanurkować w bardziej epickie opowieści i wskoczymy w podziemia Dungeons and Dragons. Czy naszym graczom, bohaterom uda się ubić smoka? Za to jest dużo pedeków. Zobaczymy już niebawem. Trzymajcie się, na razie.
Pojedynek superbohaterów to deckbuildingowa gra karciana osadzona w świecie DC Comics, czyli takich postaci jak na przykład Batman czy Superman. W tej grze będzie chodziło o budowanie jak najmocniejszej talii, żeby na koniec gry zdobyć z naszych kart jak najwięcej punktów, a także żeby podczas rozgrywki móc pokonywać superłotrów, no bo o to między innymi chodzi w tej zabawie. W tej grze będziemy mogli zarówno grać indywidualnie, jak i drużynowo, a także pojawił się dodatek do tej gry pod tytułem Strażnicy, gdzie mamy urozmaicenie mechaniczne, ponieważ tutaj jedna osoba stanie się spiskowcem i będzie próbowała udaremnić plany innym graczom. W dodatku znajdziemy również dodatkowe karty postaci, a także dodatkowe karty, które przydadzą nam się do budowania talii. 25 września swoją premierę miał najnowszy komiks paragrafowy od wydawnictwa Fox Games. Jest to kolejna część przygód o Sherlocku Holmesie. Tu oczywiście znowu bohaterami staniecie się wy i to od was będzie zależało, jak potoczy się fabuła i czy uda się rozwiązać śledztwo na temat dramatycznych wydarzeń, które zdarzyły się w pociągu. Gra edukacyjna Ciało Człowieka to gra quizowo-obserwacyjna, w której będziemy albo odpowiadać na pytania quizowe właśnie związane z ludzkim ciałem i ludzkim organizmem, albo będziemy odkrywać karty i będziemy musieli jak najszybciej wskazać na planszy głównej jakąś część ciała człowieka i ją nazwać. Wówczas będziemy wygrywać taką rundę. A na koniec gry oczywiście wygra osoba, która najbardziej popisze się swoją wiedzą i będzie najbardziej spostrzegawcza. Na tropie angielskich słówek to świetna gra edukacyjna, dzięki której będziemy mogli powtórzyć z dzieckiem umiejętności z zakresu języka angielskiego. Będziemy tutaj albo wskazywać zwierzątko z karty na planszy i będziemy musieli jak najszybciej krzyknąć poprawną nazwę po angielsku właśnie tego zwierzątka. Wówczas będziemy się przesuwać o jedno pole do przodu na naszej planszy, albo będziemy losować pytanie quizowe po angielsku. Jeżeli odpowiemy na nie poprawnie, będziemy się przesuwać o dwa pola do przodu, a całą grę wygra osoba, która jako pierwsza dotrze do mety.
Jak informowaliśmy Was już na Facebooku, na Kickstarterze rozpoczęła się kampania gry Time of Legends Destinies od polskiego wydawnictwa Lucky Duck Games. Time of Legends jest tytułem przygodowo-eksploracyjnym, w którym gracze będą wcielali się w różne postacie, które będą chciały odkryć swoje przeznaczenie, a więc będziemy mieli tutaj pewną historię, którą będziemy odkrywać i na którą będziemy wpływać. Trzeba pamiętać, że gra jest połączeniem gry planszowej i aplikacji, a więc na pewno nie będzie pasowała ona wszystkim graczom, bo jednak aplikacja będzie tutaj odgrywała pewną rolę. Time of Legends na pewno zainteresuje osoby, które zakochały się w Seventh Continencie, bo ta eksploracja świata jest tutaj bardzo zbliżona właśnie do tej w Seventh Continencie. Po drugie, system postaci, tej rozwoju postaci jest taki tutaj nieco RPGowy. Wszystkie testy, które będziemy wykonywać, będą wykonywane za pomocą kości A chociażby zdobywane przez nas przedmioty będą zwiększały nasze prawdopodobieństwo na sukces. Time of Legends na razie jest dostępne w angielskiej wersji językowej, ale jak skomentowało Lucky Duck Games, pracują już nad polską wersją językową. W trakcie kampanii macie także wpływ na to, w jakim kierunku będzie rozwijany dodatek, który będzie na Kickstarterze dodawany do gry podstawowej za darmo, a także poprzez stretch goale będą odblokowywane kolejne ulepszenia jakościowe komponentów w grze. Jeżeli chcielibyście wesprzeć Time of Legends, to możecie to zrobić do 16 października. Na Kickstarterze znajdziecie także kampanię drugiej edycji gry Madeira, która dostępna tutaj jest w wersji kolekcjonerskiej, a więc gracze, którzy znają już Madeirę, na pewno nie zawiodą się na nowych grafikach i ulepszonych elementach w grze. Madeira przenosi nas do XV-wiecznej Portugalii, w której gracze będą musieli realizować wybrane przez siebie zadania. W grze bardzo wyraźny element to element worker placementu. Gracze za pomocą kości będą wybierali, które zadania chcieliby realizować, będą podejmowali różnego rodzaju akcje postaci, a także będą mogli wznosić, budować odpowiednie dzielnice, które później będą przynosiły im różnego rodzaju wartościowe surowce. Worker placement jest również widoczny poprzez dostępne tutaj znaczniki mipli, czyli naszych pracowników oraz statki, dzięki którym będziemy zdobywali owe surowce. Wysyłając ich na dzielnice czy na obszary na kontynencie, będziemy zdobywali te surowce, dzięki czemu zrealizujemy odpowiednie zadania. Warto również wspomnieć, że Madeira jest już grą nieco bardziej zaawansowaną, w której to planowanie nasze będzie kilkupoziomowe, a więc na pewno nie jest to tytuł dla graczy początkujących. Jeżeli natomiast chcielibyście wesprzeć, czy chociaż zerknąć na nową Madeirę, to kampania jej trwa do 11 października. Kolejnym kickstarterowym tytułem jest gra, którą być może znacie z prezentacji Asi. Mowa tutaj oczywiście o Dethrone, który powrócił właśnie na Kickstartera. Dethrone jest grą przygodową z otwartym światem, w której każdy z graczy wciela się w jednego z bohaterów, a gra może być rozgrywana w jednym z trzech wariantów. Mamy tutaj oczywiście wariant solo, wariant kooperacyjny i wariant konkurencyjny. Dethrone jest pewnego rodzaju klasyczną grą przygodową, w której gracze poruszają się po mapie w zależności od rzutów na kościach, a także ulepszają swoje zdolności, swój ekwipunek, czary, generalnie takie elementy, które znaleźlibyśmy w innych grach przygodowych, ale tutaj rozgrywka jest nieco bardziej rozbudowana. Cały świat składa się tutaj z 10 elementów, z 10 heksów. Dzięki temu tak naprawdę każda rozgrywka będzie inna i będzie dostarczała różnych wrażeń. W trybie kooperacyjnym gracze oczywiście będą musieli ze sobą współpracować o to, aby odeprzeć kolejne armie potworów. Natomiast w trybie konkurencyjnym gracze stają naprzeciw sobie po to, żeby ze sobą walczyć i wywalczyć tytułowy tron. Tytuł na pewno zainteresuje osoby, które szukają takiej klasycznej gry przygodowej, ale jednak nieco bardziej rozbudowanej. Warto również wspomnieć, że dużym plusem całej gry jest pudełko, które jest tak naprawdę jednym wielkim pojemnikiem na karty, który bardzo ułatwia rozłożenie samej gry. No i znając już zasady, tak naprawdę to rozłożenie może trwać dosłownie kilka minut.
Jeżeli jeszcze nie widzieliście prezentacji Asi, to zachęcam Was do obejrzenia jej, bo być może Death Throne przypadnie Wam go do gustu i chcielibyście go wesprzeć. W każdym razie kampania Death Throne'a trwa do 20 października. W tym tygodniu wystartowała przedsprzedaż gry Zona od wydawnictwa Rebel, a także Sword and Sorcery od Galakty. A jak informuje sklep Dragoneye, gry te znajdziecie w ofercie ich sklepu.
W co grać z pięciolatkiem, a w co z siedmiolatkiem? Jak można zmienić zasady gry? Jak nauczyć dzieci wygrywać i przegrywać? Jest grupa dla rodziców o grach planszowych, która z pewnością odpowie na te wszystkie pytania. Mam na myśli grupę Granie z dziećmi, która zgromadziła spore grono rodziców, nauczycieli i animatorów, którzy bawią się i grają z dziećmi oraz pokazują, jak kreatywnie można to robić. Grupa Granie z dziećmi 1 października obchodzi swoje pierwsze urodziny i zaprasza wszystkich swoich członków na ekskluzywną promocję, w ramach której będą mogli nabyć 30 gier od wydawnictwa Rebel w unikatowych cenach. Zabawa startuje we wtorek o 9 rano. Serdecznie dziękujemy za Waszą uwagę, ja oraz moi redaktorzy. Zostawcie nam lajki, jeśli ten odcinek Wam się podobał. Odzywajcie się w komentarzach, jak zawsze odwiedzajcie nas na Facebooku, na stronie OnTable oraz Board News i widzimy się w następną niedzielę. Trzymajcie się, cześć!